Księżniczka Łabędzi. Tajemnica zamku.
Dobrze, jak do tej pory wszystko wygląda naprawdę bardzo miło.
Bardzo, bardzo romantycznie.
Cóż, to niezwykły dzień dla Dereka i dla mnie. Już rok jesteśmy małżeństwem. Jeszcze, Bridget, przy każdym nakryciu musi być nóż. Tak, to też jest sposób. I może zapalisz świecę?
O, o, o! Moje kwiaty! Moje kwiaty!
Może i dobrze, że Derek się spóźnia.
Derek zawsze się spóźnia, czasami w ogóle nie przychodzi.
Wiem o tym.
Odetta czeka z wieczerzą, panie.
Tak, wiem. A co z władcą Spiżowej Krainy?
Przybędzie w niedzielę, panie.
Rozłóżcie dla niego czerwony dywan.
Tak, panie.
Trąby, sztandary, przyjęcie, ten cały zgiełk.
I musisz dać mu jakiś podarunek.
O, dobry pomysł. Przypomnij mi o tym. To powinno być o pół tonu ciemniejsze.
I nie zapomnij, zbliżają się urodziny twojej matki.
No tak, będę musiał o czymś pomyśleć. Jeszcze jedno, Rogers. Trzeba koniecznie przyciąć krzewy nad jeziorem.
Tak, zajmę się tym. Panie, Odetta czeka z wieczerzą.
O, dzięki. Będę tam za 2 minuty.
Raczej za 20.
Już. Teraz potrzebny jest tylko książę.
Odetto, wybacz mi, nie mogę zostać z tobą. Ktoś znów podpalił nasze pola na północy. Muszę tam pędzić. Zaczekaj na mnie! O, zaczekaj, zaczekaj!
Widziałem tego draba, który podpalał. Był ogromny i miał straszną gębę. Był bardzo silny i śmiertelnie niebezpieczny, bo miał łuk i strzały.
Zostań tutaj, Puffin. Pojedziemy z Bromleyem.
Tak, oczywiście.
Nie bój się!
Nie cierpię, kiedy on tak mówi.
Pomogę wam gasić pożar.
To zbyt niebezpieczne, Odetto.
Przygotowałam koce.
Lepiej jedź z nią, Bromley.
Och, no cóż, wolałbym jechać z tobą, Dereku, lecz skoro tak każesz... <laughs>
Szybki. Płyń z Jean-Bobem rzeką. Może uda nam się przestraszyć tego człowieka.
Już się robi, panie.
Mów za siebie. Wolniej, wolniej! Słyszysz? Wolniej! Słyszysz?
Ha, ha!
Błagam cię, wolniej! Wolniej, wolniej, wolniej!
Trzymaj się. Do licha.
Przepraszam pana, minęliśmy mój przystanek. Chciałbym wysiąść. Powiedziałem, że chcę wysiąść, ale nie tutaj.
O! O! Ho, ho! Nikt nie skrzywdzi księcia, gdy Puffin jest w pobliżu!
O! Żobo? Co tu robisz?
Cóż, rozciągam mięśnie.
Schowaj się. Puffin.
O! Uważaj, Derek! On cisnął mnie o drzewo! Stłukłem sobie ogon. Przez jakiś czas nie będę mógł latać. Tyle ci powiem.
Zabiorę cię do domu, Puffin. Po co ktoś podpala nasze pola?
Powiem ci po co. Żeby wciągnąć w pułapkę naszego drogiego księcia.
Nikomu o tym nie mów. A zwłaszcza Odetcie. Nie chcę jej martwić.
Mój dziób jak grób. Mm.
Dziękujemy. Jakie to szczęście mieć taką księżniczkę jak ty, pani.
<laughs> To ja mam szczęście.
Jesteś aniołem.
I dlatego się z nią ożeniłem. Jesteś taka dobra, Odetto. Taka miła.
To był bardzo ciekawy sposób dla uczczenia naszej rocznicy.
Tak. <coughs> Co? Dziś jest nasza rocznica?
Nie, właściwie była wczoraj.
Ach, Odetto. Tak mi przykro.
Byłeś zajęty.
Tak, ale to żadne tłumaczenie. Już mnie nie lubisz?
Nie, nie o to chodzi. Wiesz, Dereka...
Będę się starał, Odetto. Przysięgam ci. Od tej chwili ty będziesz pierwsza. Inne sprawy mogą poczekać.
Już wiem, dlaczego za ciebie wyszłam. Tak pięknie umiesz przepraszać.
Już się zbliża. No tak. Szkoda, że się nie doczekałeś tego wielkiego dnia, mój ty drogi wspólniku.